Szept w klasie. Mgła otulała wczesnym rankiem dachy domów i drzewa na skraju lasu. Białystok, nawet w tej swojej zapomnianej przez świat części, oddychał spokojem. Agnieszka Kowalska, nauczycielka z powołania, znała to miejsce jak własną kieszeń. Każde dziecko w jej drugiej klasie miało swoją historię, swój cichy świat, który przez kilka godzin dziennie otwierał się przed nią. Znała rodziców, ich troski, ich skromne nadzieje. Dziś jednak, gdy słońce ledwo przebijało się przez welon wilgoci, coś miało tę znajomą codzienność rozbić na kawałki. Uwagę Agnieszki przykuł Michałek, cichy, z wielkimi, zawsze nieco zagubionymi oczami, stał przy swojej ławce. Nie siadał. Nauczycielka podeszła, jej głos łagodny jak zwykle. Michałku, dlaczego stoisz? Chłopiec milczał. Potem jego drobne ciało zaczęło drżeć. Spod powiek popłynęły łzy. Nie mogę. Boli, wyszeptał, ledwo słyszalnie. Serce Agnieszki zamarło. Gdzie cię boli, kochanie? Chłopiec spojrzał na nią. W jego oczach odbijał się strach, który wykraczał poza dziecięce pojmowanie. Plecy. To tata, zrobił mi. Cisza, która zapadła w klasie, była gęstsza niż poranna mgła. Każdy oddech zdawał się donośny. Nauczycielka poczuła, jak zimny dreszcz przebiega jej przez kręgosłup. W jednej chwili jej świat wywrócił się do góry nogami. To nie była już tylko praca. To była misja. Nie wiedziała jeszcze, że ten poranek odmieni wszystko. Że z tą chwilą wkracza na ścieżkę, z której nie będzie odwrotu. Ścieżkę pełną pytań, na które nikt nie chciał odpowiadać. Zaczęła się jej prywatna wojna. Wojna o prawdę, o niewinne dziecko. Piotr Rogalski, ojciec Michała, był postacią szanowaną. Pracował w urzędzie, jego twarz często pojawiała się w kościele, z różańcem w dłoni. Obraz wzorowego obywatela, pobożnego mężczyzny. Ale za zamkniętymi drzwiami domu przy ulicy Leśnej panowała inna atmosfera. Atmosfera milczenia. Milczenia, które ukrywało to, o czym nikt nie chciał mówić. Agnieszka czuła, że tam dzieje się coś złego. Ten szept małego chłopca, ten dziecięcy ból, nie mógł być wytworem wyobraźni. Musiała dowiedzieć się więcej. Zaczęła od najprostszych rzeczy, od rozmów z innymi rodzicami, niby przypadkiem. Ale oni albo zmieniali temat, albo rozkładali ręce z udawanym zdziwieniem. Piotr, dziwne, nigdy bym nie pomyślał, mówili, a w ich oczach widać było coś więcej. Strach, wiedzę, trudno było stwierdzić. Im głębiej grzebała, tym większy napotykała mur milczenia. Duchowny, ksiądz Jan, zwykle tak otwarty, teraz unikał jej wzroku. Gdy próbowała z nim porozmawiać po mszy, szybko żegnał ją i oddalał się, mamrocząc coś o obowiązkach. Nawet w szkole zaczęły krążyć plotki. Szeptano za jej plecami, że za bardzo angażuje się w sprawy rodzinne, że to nie jej sprawa. Ale jak mogła odpuścić? Jak mogła patrzeć na te wielkie, smutne oczy Michała i udawać, że nic się nie dzieje?
W jej głowie kłębiły się obrazy, domysły. Wiedziała, że musi działać ostrożnie, ale też szybko. Czas działał na niekorzyść chłopca. Musiała znaleźć dowód, coś, co przełamie tę zmowę milczenia. Zastanawiała się, czy ktokolwiek w tej wsi ma odwagę spojrzeć prawdzie w oczy. Czy są gotowi narazić swoją wygodę, swoje dobre imię dla ratowania dziecka? Czy tylko ona jedna widzi to, co ukryte jest pod powierzchnią pozorów? Ten poniedziałkowy poranek był dopiero początkiem. Dniem, który otworzył puszkę Pandory. Zastanawiasz się, kto jeszcze w tej wsi mógł wiedzieć o krzywdzie Michała? Daj znać w komentarzu, skąd oglądasz nasz serial i czy subskrybujesz nasz kanał. Cień nad domem Rogalskich. Mgła unosiła się leniwie nad dachem szkoły, tak jak każdego poranka. Agnieszka spojrzała przez zakurzoną szybę na niewielki rynek, gdzie pierwsze promienie słońca przebijały się przez białą zasłonę. Dzień zaczął się zwyczajnie, a jednak coś wisiało w powietrzu, gęste i niepokojące, jak echo słów Michała, które wciąż brzmiały w jej uszach. To dat, he did it. Słowa tak proste, a jednocześnie tak niszczycielskie. Po lekcjach, zamiast udać się prosto do domu, skręciła w stronę domu Rogalskich. Droga wiodła przez wąskie, brukowane uliczki, gdzie stare domy zdawały się szeptać sekrety. Dom Rogalskich stał na niewielkim wzniesieniu, nieco na uboczu. Z zewnątrz wyglądał schludnie, zadbany ogród, czyste okna. Ale Agnieszka czuła, że to tylko fasada. W tej ciszy, która otaczała posiadłość, kryło się coś mrocznego. Zapukała. Drzwi otworzyła kobieta o bladej twarzy i zmęczonych oczach. Pani Rogalska. Spojrzała na Agnieszkę z niepewnością, lekko uchylając drzwi. Pani Kowalska? W czym mogę pomóc? Jej głos był cichy, niemal stłumiony. Chciałabym porozmawiać z panem Piotrem, jeśli to możliwe. Agnieszka starała się, by jej głos brzmiał spokojnie, profesjonalnie. Po chwili wahania, pani Rogalska skinęła głową i odsunęła się, wpuszczając nauczycielkę do środka. Korytarz był ciemny i wąski. W powietrzu unosił się zapach stęchlizny i czegoś jeszcze, czegoś trudnego do nazwania, ale przygnębiającego. Z głębi domu wyłonił się mężczyzna. Piotr Rogalski, wysoki, o surowych rysach twarzy, ubrany w nienaganny garnitur. Wyglądał jak obrazek, uosobienie porządku i szanowanego obywatela. W dłoni trzymał różaniec. Pani Kowalska, coś się stało? Jego głos był niski, opanowany. Ale w jego oczach Agnieszka dostrzegła błysk. Błysk czegoś zimnego, czegoś ukrytego. Agnieszka tłumaczyła spokojnie, że przyszła zaniepokojona o Michała. Że chłopiec wydaje się smutny, że skarżył się na ból. Piotr słuchał z kamienną twarzą, co chwila przesuwając palcami po paciorkach różańca. Michałek jest wrażliwy, powiedział wreszcie, jego głos nabrał lekko protekcjonalnego tonu.
Czasem wymyśla sobie rzeczy. Dzieci tak mają, ale to wyglądało na prawdziwy ból, panie Rogalski. I te słowa. Agnieszka zawahała się, czy wypowiedzieć to na głos. Piotr Rogalski uniósł brew. Jakie słowa? Powiedział, że to pan mu to zrobił. W tym momencie spokój, który panował w domu, pękł. Piotr Rogalski ani drgnął, ale jego oczy zwęziły się, a ręka zacisnęła się na różańcu. Pani Rogalska odsunęła się jeszcze bardziej, blednąc. To niedorzeczne, warknął Piotr. Michał nigdy by czegoś takiego nie powiedział. Kłamie. On kłamał? Agnieszka spojrzała mu prosto w oczy. Czy naprawdę wierzy pan, że małe dziecko kłamie w taki sposób? Małe dzieci potrafią być okrutne, pani Kowalska. A czasem potrzebują uwagi. Jego ton stał się zimny jak lód. Nie będziemy dłużej zawracać pani głowy. Dziękuję za zainteresowanie. Zajmiemy się Michałem. Drzwi zamknęły się za Agnieszką z cichym kliknięciem. Została na zimnym powietrzu, otoczona ciszą. Ale tym razem była to cisza inna niż zwykle. Ta cisza krzyczała, czuła, że stoi na progu czegoś strasznego, a iluzja spokoju, która panowała w jej małej wsi, była cienką zasłoną skrywającą mroczną rzeczywistość. Jej podróż właśnie się rozpoczęła. Komentarz, co twoim zdaniem tu się dzieje? Rysunek z piekła. Mgła, jak co dzień, otulała świat za oknami klasy. Ciężka, mleczna zasłona, która sprawiała, że nawet najbardziej znajome podwórka stawały się obce. Agnieszka przetarła wzrok, próbując rozproszyć narastające zmęczenie. Dzień zapowiadał się monotonnie, jak każdy inny w tej zapomnianej przez Boga małej wsi pod Białystokiem. Dzieciaki wierciły się na swoich drewnianych krzesłach, a ona cierpliwie tłumaczyła zawiłości polskiej gramatyki. Wiedziała każde dziecko, znała imiona ich rodziców, słyszała ich historie, te głośne i te ciche. E, ale tego dnia coś zburzyło ten kruchy porządek. Michał, ten mały, zamyślony chłopiec o oczach jak studnie, stał przy swojej ławce. Nie siadał, wpatrywał się w pustkę z przerażeniem malującym się na jego drobnej twarzy. Agnieszka podeszła bliżej, jej głos, zawsze łagodny, teraz brzmiał jeszcze delikatniej. Michałku, dlaczego stoisz? Chłopiec zadrżał. Cisza w klasie stała się nagle głębsza, cięższa od porannej mgły. Potem przyszły łzy. Spływały po jego policzkach, przerywając resztki jego milczenia. Nie mogę, boli, wyszeptał. Gdzie cię boli, kochanie? Jego wzrok utkwił w jej oczach, a słowa były ledwo słyszalne, ledwo wymawialne. Plecy, to tato, zrobił, czas stanął w miejscu. Uczniowie zamarli, ich dziecięce twarze zwrócone ku nauczycielce. Serce Agnieszki opadło gdzieś głęboko, do żołądka, tam gdzie rodzi się strach. W jednej chwili jej spokojne życie zaczęło się rozpadać. Teraz, kilka dni później, ten strach nie odpuszczał. Wręcz przeciwnie, narastał, oplatał ją niczym zimne pnącza. Każde spojrzenie na Michała, każdą jego nieśmiałą odpowiedź, każde milczenie przywoływało tamten pierwszy, wstrząsający dzień.
Piotr Rogalski, szanowany pracownik urzędu gminy, zawsze obecny w kościele, z różańcem w dłoni. Kto by pomyślał, ale przecież w tej wsi, za fasadą pobożności i porządku, kryło się wiele sekretów. Ludzie chodzili spać z opuszczonymi roletami, zamykając za nimi nie tylko mrok nocy, ale też niewygodną prawdę. Agnieszka czuła, że prawda jest blisko, prawie na wyciągnięcie ręki, ale jednocześnie czuła też narastający lęk przed tym, co może ujawnić. Sąsiedzi milczeli, ksiądz unikał jej wzroku, a w szkole zaczynały krążyć szepty. Zaczynała rozumieć, że nie chodzi tylko o Michała. Chodziło o cały ten świat, który udawał, że niczego nie widzi. Dziś rano Michał podszedł do jej biurka. W ręku trzymał kartkę papieru, kilka kredkami narysowanych obrazków. Zwykły, dziecięcy rysunek, ale gdy Agnieszka go zobaczyła, krew zastygła jej w żyłach. Proste, niewinne linie ukazywały coś przerażającego. Na kartce leżało łóżko, obok niego pas, a nad nimi postać mężczyzny. Jego twarz była spowita ciemnością, jakby cieniem, który pochłaniał wszystko. To był ojciec Michała. Rysunek był prosty, brutalnie szczery. Dziecko przelało na papier swój koszmar. Te kredki, te niewinne kolory, ukazywały scenę z piekła. Ten rysunek, ta niewinna, dziecięca praca, była kluczem. Kluczem do drzwi, które wolałaby pozostały zamknięte. Ale teraz, gdy je zobaczyła, wiedziała, że nie może się już cofnąć. Ten dziecięcy obrazek krzyczał. Krzyczał głośniej niż wszyscy milczący dorośli w tej wsi. Agnieszka czuła, że prawda jest tuż, tuż, na wyciągnięcie ręki, ale jednocześnie narastał w niej strach przed tym, co odkryje. Była nauczycielką, ale też świadkiem. I wiedziała, że nie może tego zignorować. Nie tym razem. Coś w niej pękło. Coś, co trzymało ją w bezpiecznej bańce codzienności, pękło bezpowrotnie. Pozostała tylko ona, prawda i ten mały rysunek, który mówił więcej niż tysiąc słów. Ta cisza, która zapadła po tym, jak zobaczyła rysunek, była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Czuła ciężar tego rysunku w swoich dłoniach, jakby ważył tyle, co cała prawda tej wsi. Komentujcie, co waszym zdaniem kryje się za tym rysunkiem i skąd jesteście. Nie zapomnijcie też zasubskrybować kanału, by śledzić kolejne rozdziały tej historii, Mur Milczenia. Mgła tego poranka była gęstsza niż zwykle, otulając maleńką wieś pod Białystokiem w wilgotny, zimny całun. Agnieszka Kowalska weszła do klasy drugiej, niosąc w sobie ciężar wczorajszych wydarzeń. Obrazek Michała, ten prosty rysunek kredkami, tkwił jej w głowie jak cierń. Łóżko, pas, mężczyzna z cieniem. Nie mogła go zignorować, nie mogła udawać, że nic się nie stało. Ale dzisiaj, gdy próbowała rozmawiać z innymi rodzicami, napotkała na mur. Mur zbudowany z milczenia i obojętności. Pani Nowak, zawsze uśmiechnięta, zesztywniała na jej widok, szybko odburkując wymówkę o nadchodzącym obiedzie.
Pan Jakub, który zazwyczaj chwalił się swoimi zbiorami grzybów, spojrzał w bok, udając, że jego uwaga skupiona jest na oddalającym się krowim stadzie. Każde jej pytanie napotykało na pustkę, na niezrozumiałą oporność. Jakby wszyscy wiedzieli, a jednocześnie nikt nic nie wiedział. W szkolnym korytarzu, gdzie jeszcze wczoraj słychać było gwar dziecięcych rozmów, teraz panowała niesamowita cisza, przerywana jedynie stłumionymi szeptami. Plotki zaczynały krążyć jak złośliwe duchy, owijając się wokół niej, karmiąc się jej niepewnością. Widziała spojrzenia nauczycieli, mieszankę współczucia i strachu. Dyrektorka, pani Szymańska, której twarz zazwyczaj wyrażała troskę, teraz była kamienna, jej oczy unikały wzroku Agnieszki. Proszę się tym nie przejmować, pani Kowalska, powiedziała chłodno, jej głos pozbawiony był dawnego ciepła. Dzieci mają bujną wyobraźnię, ale Agnieszka czuła, że to nie wyobraźnia. Czuła głęboki, paraliżujący strach, który odbijał się w oczach jej uczniów, w ich nagłym milczeniu, gdy tylko Piotr Rogalski pojawił się w pobliżu szkoły. Próbowała porozmawiać z księdzem. Proboszcz parafii, ojciec Piotr, człowiek o surowej twarzy i oczach ukrytych pod gęstymi brwiami, zawsze udzielał jej słów pocieszenia. Ale dzisiaj, gdy wspomniała o Michale, jego wzrok stał się pusty. Odwrócił głowę w stronę ołtarza, jakby szukał tam odpowiedzi, które nie mogły paść z ludzkich ust. Boże miłosierdzie jest nieskończone, powiedział, jego głos był suchy i daleki. Musimy ufać, że wszystko ułoży się po naszej myśli. Nie zaoferował wsparcia, nie zadał żadnego pytania. Tylko kolejne, niejasne napomnienie. Zrozumiała wtedy, że ci, którzy powinni być jej sojusznikami, teraz stali się częścią muru. Muru milczenia, który otaczał ją ze wszystkich stron. Czuła się samotna, jak nigdy dotąd. Jakby cała wieś zawarła cichy pakt, by chronić siebie, by chronić Piotra Rogalskiego, by chronić pozory. A ona, z tym jednym, przerażającym rysunkiem w ręku, była jedyną osobą, która odważyła się spojrzeć prawdzie w oczy. Lecz ta prawda zdawała się być zbyt wielka, zbyt straszna dla tego małego świata. Każda próba, każdy krok naprzód, tylko pogłębiał jej poczucie beznadziei. Wiedziała, że inni wiedzą. Wiedziała, że ich milczenie jest równie głośne jak krzyk. Czuła, że ktoś musi przerwać to milczenie, zanim będzie za późno dla Michała. Ale czy ta osoba miała być ona? Czy miała siłę, by walczyć z całym miastem? W głębi duszy czuła, że jej walka dopiero się zaczyna. Po pierwszym akapicie, dla narracji YouTube, zasubskrybuj nasz kanał i skomentuj, kto według ciebie jest obserwowany.
Z jakiego miejsca oglądasz tę historię? Prawda odkryta w mroku. Noc spowiła wieś mglistym całunem, zasłaniając okna domów i gasząc ostatnie iskry życia. Jednak dla Agnieszki ta noc była czymś więcej niż tylko przerwą w codzienności. Była wezwaniem. Strach, który od tygodni krążył w jej sercu niczym nocny ptak, dziś nabrał konkretnych kształtów. Widok Michała, jego drżące ciałko i ledwo słyszane słowa, to tata. On to zrobił, wypaliły się w jej pamięci, nie dając spokoju. Intuicja, zasilana dojmującym obrazem rysunku, łóżko, pas, cień zamiast twarzy, pchała ją naprzód. Wiedziała, że nie może dłużej czekać. Nie mogła pozwolić, by kolejne dni przyniosły kolejną porcję bólu dla tego małego serca. Ogród Rogalskich tonął w mroku. Drzewa, pozbawione liści, rysowały upiorne kształty na tle bladego księżyca. Każdy trzask gałązki po jej stopami odbijał się echem w ciszy, potęgując jej lęk. Drzwi do domu wydawały się ciężkie, nieprzystępne, niczym brama do piekła. Ale myśl o Michale, o jego przestraszonych oczach, była silniejsza niż wszelkie obawy. Chwyciła za zimną klamkę. Drzwi ustąpiły z cichym jękiem, który zdawał się krzyczeć o niebezpieczeństwie. Weszła do środka, a powietrze natychmiast stało się gęste, naelektryzowane napięciem. Zapach stęchlizny mieszał się z czymś ostrym, metalicznym, zapachem strachu. W salonie panował półmrok. Wnętrze było schludne, wręcz sterylne, ale czaiła się w nim jakaś złowroga pustka. Na stołach leżały religijne dewocjonalia, obok nich pustka i cisza. Serce Agnieszki biło jak oszalałe. Przesuwając się ostrożnie, zagłębiała się w dom, krok po kroku. Każdy skrzyp podłogi, każdy odległy dźwięk był jak policzek. Czuła, że jest obserwowana, chociaż wokół panowała absolutna cisza. Wtedy usłyszała to, dźwięk, który zmroził jej krew w żyłach. To nie był dźwięk z zewnątrz. Pochodził z wnętrza domu. Cichy płacz, tłumiony, pełen bólu. Szedł z pokoju na końcu korytarza. Pokoju, który wydawał się emanować najgłębszym mrokiem. Ścisnęła w dłoniach rękawy płaszcza, nabierając odwagi. Powoli, z sercem w gardle, zbliżyła się do drzwi. Były uchylone. Przez szparę widziała zarys łóżka. I cień. Ogromny, nieruchomy cień, który zasłaniał prawie całe pomieszczenie. W jej głowie zabrzmiały słowa Michała, to tata. On to zrobił. Nagły przypływ odwagi, determinacji, wyparł resztki strachu. Musiała wiedzieć. Musiała zobaczyć. Delikatnie popchnęła drzwi. Obraz, który się przed nią ukazał, był gorszy niż najczarniejsze koszmary.
W słabym świetle lampki nocnej zobaczyła Piotra Rogalskiego. Stał nad łóżkiem, jego sylwetka była potężna, przytłaczająca. A na łóżku, skulony, drżący, leżał Michał. Jego twarz była opuchnięta, z posiniaczonymi policzkami. W rękach trzymał coś, co wyglądało jak skrawek materiału. W tym momencie Piotr odwrócił głowę. Jego oczy w mroku błysnęły zimnym, pustym spojrzeniem. Nie było w nich cienia człowieczeństwa, tylko zimna obojętność. A potem, z głębi piersi Piotra, wyrwał się dźwięk. Nie krzyk, nie gniew. To był niski, gardłowy ryk, pełen zwierzęcej furii. Rzucił się w stronę Agnieszki. W tym samym momencie z łóżka rozległ się kolejny krzyk. Tym razem to nie był płacz. To był krzyk rozpaczy, bólu i przerażenia. Krzyk Michała. Krzyczał: nie, proszę, nie bij taty. A potem wszystko ucichło. Zapadła martwa cisza, przerywana tylko ciężkim oddechem Piotra. Agnieszka stała sparaliżowana, niezdolna do ruchu. Obraz ten, dźwięki, zapach strachu, wszystko to wryło się w jej duszę. Wiedziała, wiedziała, że prawda jest okrutna. Wiedziała, że za fasadą szacunku i pobożności kryje się potwór. I wiedziała, że musi coś zrobić. Nawet jeśli miałoby to kosztować ją wszystko. Sprawiedliwość i pokuta. Sprawiedliwość i pokuta. Poranek w Białystok otulił wieś mgłą, gęstą jak płaszcz skrywający sekrety. Ale tej nocy mgła była inna. Nasycona była szeptem prawdy, która wreszcie przebiła się przez zasłonę kłamstw. Wieść o tym, co działo się w domu Rogalskich, rozeszła się szybciej niż pożar. Agnieszka, stojąc przed klasą pełną dzieci, czuła ciężar spojrzeń, ale też ulgę. Wiedziała, że nie jest sama w swojej walce. Czuła, że coś się zakończyło, a coś innego dopiero się zaczyna. W powietrzu wisiała gorzka świadomość przemocy, ale też iskierka nadziei na sprawiedliwość. Kiedy Piotr Rogalski, z twarzą bladą jak kartka papieru, został odprowadzony przez policję, cisza na ulicy stała się niemal namacalna. Sąsiedzi, którzy jeszcze wczoraj udawali, że niczego nie widzą, teraz wychylali się zza zasłon, ich oczy pełne fascynacji i obrzydzenia. Ksiądz, zwykle ostrożny w swoich słowach, teraz przemawiał o pokucie i przebaczeniu, ale w jego głosie brakowało dawnej pewności. Ludzie patrzyli na siebie, szukając potwierdzenia w oczach innych, że to, co się stało, było naprawdę realne. Że ten szanowany człowiek, często widywany z różańcem w dłoni, był zdolny do o takiego okrucieństwa. W murach szkoły panował inny rodzaj napięcia. Dzieci, wyczuwając zmianę, szeptały między sobą. Niektóre ze współczuciem patrzyły na Michała, inne z lękiem na Agnieszkę. Nauczycielka czuła, jak ciężar odpowiedzialności spoczywa na jej barkach. Wiedziała, że prawda, którą odkryła, wstrząsnęła nie tylko rodziną Rogalskich, ale całym miasteczkiem. Teraz czekała ją kolejna walka, walka o to, by sprawiedliwość nie została zapomniana w cieniu plotek i strachu.
Piotr Rogalski siedział w zimnej celi, otoczony ciemnością, która była mu już dobrze znana. Ale tym razem ciemność była inna. Była to ciemność wewnętrzna, wypełniona echem krzyków, które kiedyś sam zadawał. Kiedy spojrzał w lustro i zobaczył swoje odbicie, zmęczoną, zapłakaną twarz, poczuł coś, czego nie doświadczył od lat – żal. Nie był to żal za złapanie, ale żal za to, co zrobił. Za ten długi cień, który rzucał na życie swojego syna, na życie swojej żony, na życie samego siebie. Łzy płynęły mu po policzkach, nie jako wyraz słabości, lecz jako oczyszczenie. To był bolesny katarzis, początek długiej i wyboistej drogi ku odkupieniu. W tym samym czasie Agnieszka, siedząc przy biurku w swoim małym pokoju, patrzyła na rysunek Michała. Prostota kreski, brutalność obrazu, łóżko, pas, cień nad głową. To był krzyk dziecka, który wreszcie został usłyszany. Ale teraz, w obliczu rzeczywistości, Agnieszka dostrzegła w nim coś więcej. Dostrzegła siłę, odwagę i nadzieję. Nadzieję na to, że nawet po największej ciemności może nadejść świt. Wiedziała, że droga przed nią jest trudna, ale teraz, gdy prawda wyszła na jaw, czuła, że może coś zmienić. Może pomóc nie tylko Michałowi, ale i innym, którzy żyli w cieniu podobnych sekretów. Sprawiedliwość przybrała nieoczekiwaną formę, nie tylko w sali sądowej, ale w sercu człowieka, który wreszcie odnalazł drogę do pokuty. Nadzieja rodziła się tam, gdzie wydawało się, że jest tylko rozpacz. Gwiazdka komentujcie, co myślicie o rozwoju wydarzeń i kto był waszym podejrzanym przed ujawnieniem prawdy. Subskrybujcie, aby nie przegapić kolejnych rozdziałów tej historii. Gwiazdka. Obietnica, której śmierć nie zerwie. Gwiazdka. Poranna mgła, ta sama, która co dzień otulała niewielką polską wieś pod Białymstokiem, tym razem zdawała się ustępować miejsca czystszemu, jaśniejszemu świtowi. W powietrzu wciąż wisiała wilgoć, lecz jednocześnie czuć było zapowiedź czegoś nowego, czegoś odmiennego. W klasie, w której jeszcze niedawno panowała ciężka cisza, teraz rozbrzmiewał cichy szmer rozmów. Dzieci, niegdyś spięte i niepewne, teraz swobodniej poruszały się między ławkami, a ich oczy, zamiast uciekać przed wzrokiem dorosłych, śmielej nawiązywały kontakt. W samym centrum tej przemiany siedział Michał. Chłopiec, którego świat przez długi czas był zdominowany przez strach i ból, powoli odzyskiwał spokój. Jego wielkie, zazwyczaj zgaszone oczy, teraz wpatrywały się w nauczycielkę z ufnością, która zagościła w nich na dobre. Każdego ranka, gdy Agnieszka wchodziła do klasy, widziała tę iskierkę nadziei. A każdego popołudnia, gdy żegnała swoich małych podopiecznych, czuła, jak ciężar z jej serca powoli ustępuje miejsca lekkości.
Wiedziała, że droga przed nimi jest jeszcze długa, ale to, co udało się osiągnąć, było czymś więcej niż tylko zwycięstwem. Było odzyskaniem życia. Agnieszka obserwowała Michała, gdy ten pochylał się nad zeszytem, rysując coś z zaangażowaniem, którego wcześniej w nim nie e widziała. Kredki, które jeszcze niedawno służyły mu do tworzenia mrocznych, niepokojących obrazów, teraz nabrały barw. Rysował słońce, dom z otwartymi drzwiami i uśmiechnięte twarze. Na marginesie, drobnym, niepewnym pismem, dopisał: dziękuję. To małe słowo, wypowiedziane na papierze, znaczyło dla niej więcej niż tysiące słów wypowiedzianych na głos. Czuła, jak wzbiera w niej fala ciepła, tak potężna, że niemal kręciło jej się w głowie. Zrozumiała wtedy, że prawdziwa siła nie tkwi w krzyku ani w groźbie, ale w cichej determinacji, w głębokiej empatii, w nieustępliwej walce o drugiego człowieka. Wiedziała, że nie mogła dłużej pozwolić na to, by zło panoszyło się bezkarnie w ich małej społeczności. Wiedziała, że jej zadaniem jest stanąć w obronie tych, którzy sami nie potrafią, tych, których głos jest tłumiony przez strach i milczenie. Spojrzała na pozostałe dzieci. Widziała ich twarze, niegdyś naznaczone niepewnością, teraz rozjaśnione odwagą. Kilka z nich, które wcześniej unikały kontaktu wzrokowego, teraz podchodziło do niej z pytaniami, z opowieściami, z prostymi troskami. Powoli, ale nieubłaganie, ich mały świat zaczął się zmieniać. Wieści o tym, co wydarzyło się w szkole, rozeszły się po wsi szybciej niż plotki. Niektórzy patrzyli na nią z podziwem, inni z nieufnością, a jeszcze inni z wyraźnym strachem. Mimo to, w sercu wielu, zwłaszcza tych, którzy znali bólu ukrytego za uśmiechami, rodziła się cicha nadzieja. Ta historia, którą przeżywała mała społeczność, zaczynała nabierać kształtu czegoś więcej. Stała się przestrogą, ale i dowodem na to, że niektóre obietnice, te wypowiedziane w ciszy serca, te dane niewinnym istotom, są silniejsze niż śmierć. Że niektóre cuda, te najprawdziwsze, rodzą się z najgłębszego bólu i właśnie tam znajdują swoje źródło. Agnieszka czuła, że nie jest już sama. Czuła wsparcie w spojrzeniach matek, które wcześniej milczały, w uśmiechach dzieci, które odzyskały swobodę. Obietnica, którą złożyła sobie tamtego dnia, gdy Michał spojrzał na nią ze łzami w oczach, była obietnicą życia, a nie śmierci. Obietnicą, której nigdy nie złamie. Gwiazdka.